Czerwińska, witam i zapraszam na Sport Opolski. Ruch Zdzieszowice po wyeliminowaniu Unii Janikowo awansował do drugiej rundy. W niej piłkarze Ryszarda Remienia podejmowali przed własną publicznością Omegę Kleszczów.
Ruch rozpoczął niemrawo i przez pierwsze pół godziny nie potrafił stworzyć sobie klarownej sytuacji bramkowej. Szczęście do naszej ekipy, a właściwie Marcina Rogowskiego, uśmiechnęło się w 32 minucie. Prawoskrzydłowy Ruchu chciał dośrodkować w pole karne, piłka zeszła mu z nogi i lobem trafiła do bramki gości.
Ta chyba była najładniejsza, choć przyznam, że na początku <laughs> chciałem wrzucić tą piłkę na głowę chłopaków, ale wyszło tak ładnie i z tego się cieszę.
Po zmianie stron Ruch odważniej zaatakował i na efekt nie trzeba było długo czekać. W 54 minucie na 2-0 podwyższył dopiero co wprowadzony na plac gry Dawid Kiliński. Gdy wydawało się, że gospodarze kontrolują przebieg wydarzeń, to sędziowie podyktowali bardzo kontrowersyjny rzut rożny. Po nim w całym zamieszaniu najsprytniej zachował się Witold Grzywiński, który zmniejszył straty przyjezdnych. Do końca spotkania nic się nie zmieniło, Ruch wygrał 2-1 i awansował do kolejnej rundy.